Ratunku! Halo!
Jo, jo. Co tam jedzie?
<laughs> Nie chciałem tak zacząć, że ratunku pomocy. Na ratunek sto dwanaście.
Oglądaliśmy kiedyś tego fragmenty na TikToku i to było zjebane, bo nie było całego odcinka.
Tak.
I było tak w partach.
Tak. A teraz mamy cały odcinek i, i ten odcinek wyświetlił mi się na TikToku i ja uważam, że on jest sztosem, bo
Teraz mamy całe do obejrzenia. Mówiłeś, że granata ktoś... No, nie będziemy spoilerować.
tu jest taka magia. Dobra, oglądamy to.
Sztuczne oddychanie.
Boże, mój samochód! Policja! Pośpieszcie się, oni już tu są. Proszę czekać na przyjazd karetki.
O co chodzi w ogóle w tym serialu? Że jeżdżą sobie i pomagają?
Nie mam zielonego pojęcia.
A to też jest taki paradokument jakby, tylko że o, o sto dwanaście, że jeżdżą.
Wróciła akcja serca. Tak. Tak. No tak, tak.
Yeah. Może ciekawe, nie widziałem tego nigdy.
No ja też nie.
Było zimowe popołudnie.
Mhm.
Informatyk Filip Socha czekał, aż jego narzeczona Klara wróci z pracy.
Ja, bo komputer wybuchnie.
Wygląda jak informatyk.
Tego dnia warunki były słabe.
Wygląda?
Temperatura była na plusie,
No.
Może wyglądać.
ale wiał silny wiatr i leżał jeszcze śnieg. Co prawda ja wolałbym wracać tego dnia tramwajem do domu, ale Klara zdecydowała się na powrót rowerem, bo jest jego wielkim fanatykiem.
Rowerem.
Cześć, kochanie.
No, cześć kochanie. Jak tam w pracy?
Siema.
Daj spokój. Nigdy nie skończymy tego projektu.
To dokładnie ta sama bajka co u mnie.
Nie, no kiedyś skończycie na pewno, mi się wydaje.
No.
Jeszcze się wywróciłam, jak wracałam do domu.
Nie ma tak, że nigdy.
I oczywiście znowu jechałeś bez kasku.
Ale nic mi nie jest, tylko się podrapałam.
Mhm. Dobra, dobra, wiesz, że różnie bywa.
Jechałeś kiedyś w kasku na rowerze?
Dobra.
Kiedykolwiek?
Tak, jak zjeżdżałem z góry na mountain bike'u.
Wow. A, no to wtedy rozsądnie.
Eee, taki w ogóle cały zabudowany miałem. Ale e, obstawiam, że ona się wypierdoli na rowerze i coś sobie <laughs> zrobi i będzie miała kaskę i powie: mówiłem ci, że miałaś kask ubrać.
No tak, to jest na pewno. Na pewno.
Tak będzie.
Kochanie, sobie pracuj, a ja sobie usiądę na kanapie, poczytam książkę, żeby ci nie przeszkadzać, dobra?
A to jest jedna historia wypadku przedstawiana w odcinku, czy kilka?
Nie mogłem przetłumaczyć Klarze, żeby jeździła w kasku.
Wie.
Szczerze mówiąc, to w ogóle nie chciałem, żeby wyjeżdżała zimą.
Nie wiem.
Jej rower kompletnie nie jest do tego przystosowany.
No po co jeździć w ogóle zimą gdzieś, gdziekolwiek?
Filip i Klara zajęli się swoimi sprawami. Przez kolejne dwie godziny wydawało się, że wypadek dziewczyny nie przyniósł żadnych poważnych konsekwencji.
A już miała wypadek.
A.
Kiedy? O!
Klara?
Się problemy zaczynają.
Pomyślałem, że jest zmęczona po pracy, ale potem dostrzegłem, że zrobiła się strasznie blada.
Okej, bo ona się wyjebała i wstrząs mózgu pewnie ma.
Na głowę, no.
Wow.
Wszystko w porządku?
W głowie mi się kręci.
To nie było zwykłe przemęczenie. No, Klara po prostu niknęła mi w oczach, a ja kompletnie nie wiedziałem, co się dzieje.
Ale się zaczyna już akcja.
Boli mnie głowa.
Chodź, spróbujemy się położyć.
Nie mogę spać.
Próbujesz wstać? Pomyślałem, że może chce się położyć i odpocząć,
Chodź, spróbujemy się położyć. Spróbujesz wstać?
Boli mnie głowa i nie mogę wstać.
dlatego postanowiłem przenieść ją do sypialni. Klara! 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 Klara, słyszysz mnie?
Trust fall.
<laughs>
Przeraziłem się, gdy zobaczyłem Klarę nieprzytomną, dlatego
O, Thermomixa ma.
On chyba, on chyba sto dwanaście teraz wpisał.
postanowiłem nie zwlekać i zadzwonić pod sto dwanaście.
No, teraz sto dwanaście.
Na pewno, na pewno.
Jakiś pamiętam, dzwoniłem na...
I teraz taka muzyczka.
No.
No, dawaj.
Ja sto dwanaście dzwoniłem, jak nie miałem... Pierwszy telefon jakiś taki tata mi dał, taki już, którego nie używał, taką cegłę. I tam można było na SIM, bez karty SIM można było dzwonić na sto dwanaście i dzwoniłem cały czas.
Dla beki zadzwoniłeś.
I któregoś razu już się wkurzyłem, wkurwili, mówią, nie? Coś tam, tam pierdolili, się wkurwili, że dzwoniłem co chwilę.
No bo debilem byłeś, że dzwoniłeś.
A kurwa, ten telefon mogłem gdzieś zadzwonić. Na jedyny numer.
Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego dyżur pełnił doświadczony operator Piotr Szacki. To on przyjął zgłoszenie od Filipa.
Mega doświadczenie.
Tak to wygląda?
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator
Tak u nich wygląda to tak, jak
No, no.
dwadzieścia osiem.
siedzą?
Czy mogę pomóc?
Moja dziewczyna straciła przytomność.
I nawet pokazuje się jej skąd dzwoni, tak?
Proszę podać adres.
Gruntowa siedemnaście.
Tak.
No jakie jaja.
Jak pan się nazywa?
Socha, Filip Socha.
Proszę powiedzieć dokładnie, co się stało.
Czytała, wstała i, i osunęła się na podłogę.
Z brat Mateusza Sochy?
Czasem podczas nagłego wstawania może dojść do zaburzeń błędnika. To mogło być przyczyną omdlenia.
No ty tak się już nie mądrzyj tam.
No ale nie wolno było też wykluczyć czegoś poważniejszego.
Dzwoni, odbieraj, a nie ten.
Musiałem zebrać więcej informacji. Czy ona oddycha?
Nie wiem, nie wiem, już sprawdzę. Tak, oddycha, oddycha.
Musimy ustalić, co mogło wywołać to omdlenie.
Nie, nie mam pojęcia, no trochę dużo ostatnio pracuję.
Na rowerze się wyjebała, no
Proszę ją
Kurwa,
oczywiste.
obejrzeć, czy ona doznała jakichś urazów.
ustalić.
Dobra, już się oglądam.
<laughs>
Już już oglądam.
Na początku pomyślałem, że to przemęczenie. Klara właśnie realizowała jakiś
Myślałem, że selfie zrobi.
No właśnie.
ważny projekt w pracy, ale później zorientowałem się, że to coś poważnego.
Albo jej, ma pan.
No, no nie widzę żadnych siniaków.
Niech pan dokładnie obejrzy jej głowę, dobrze?
O, tak, ma, ma, ma dużego guza. A zaraz, przecież ona wspominała mi, że, że przewróciła się dzisiaj na rowerze.
To wiele wyjaśniało.
A dzisiaj?
Poszkodowana doznała urazu głowy.
No.
Czasem takie urazy działają jak bomba z opóźnionym zapłonem.
Aha. To nie wyłapałem tego.
Mogą zwiastować coś poważniejszego, na przykład krwiaki. Dobrze, rozumiem. Wysyłam karetkę.
Cała Klara, ona zawsze wszystko bagatelizowała. Skoro nabiła sobie takiego guza, to jej wypadek naprawdę musiał być poważny.
Nabiła sobie guza. Dosłownie.
Dostaliśmy zgłoszenie do nieprzytomnej kobiety.
Kurwa, ile razy guza sobie nabiłem.
Mieliśmy bardzo mało informacji
Ja nie wiem, ja mam farta chyba w życiu, bo ja tyle razy zajebałem głową i nic mi się nie działo. A tak zakładałem na przykład czasami.
No też mi się nie działo, no też, ja tak samo. Ja pamiętam kiedyś specjalnie nigdy się w życiu nie wyjechałem na lodzie ani nigdzie i specjalnie się wyjechałem na tył i tak na tył głowy upadłem, tak mi zahuczało, mówię okej, dobra, już nie chcę się wypierdalać więcej razy.
I specjalnie się chciałeś wyjechać. <laughs>
i musieliśmy się spieszyć.
Proszę powiedzieć, kiedy dokładnie wydarzył się ten wypadek?
Normalnie ptaszki latały.
No nie wiem, jakieś dwie godziny temu, jak wracała z
Ćwir, ćwir, ćwir.
Mm.
pracy. To moja wina. Zignorowałem to, że Klara wspominała o tym wypadku. Powinienem się tym bardziej zainteresować.
Proszę pana, proszę się opanować. Pogotowie już jest w drodze. Teraz musimy współpracować, dobrze?
Dobrze, dobrze, to proszę mówić, co mam robić.
Dobrze.
Ratujmy ją.
Czułem, że mój rozmówca jest roztrzęsiony. Chciałem go uspokoić, ale
Mega roztrzęsiony ziomek.
No to żeś wyczuł.
jednocześnie nie chciałem niczego przed nim ukrywać. Poszkodowana doznała urazu głowy.
No.
Nie możemy tutaj wykluczyć ani krwiaka, ani obrzęku mózgu. To są bardzo poważne obrażenia. Jest też prawdopodobieństwo, że mogła doznać jakiegoś urazu kręgosłupa.
No się przejął.
Na hasło obrzęk mózgu przeszły mi ciarki po plecach. No jeszcze godzinę temu myślałem o naszym wspólnym ślubie, o przyszłości, a tu nagle dowiaduję się, że może zostać kaleką.
No, mnie też przeszły.
To było straszne. Ratujmy ją, mówcie, co mam robić. Jak mam jej pomóc?
Było to już, było już ten shot.
Przede wszystkim proszę się uspokoić.
<laughs> No to jeszcze raz jest.
Proszę ułożyć ją w bezpiecznej pozycji, okej?
Nie no, muszę wziąć ją na łóżko.
Nie, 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 niech pan ją zostawi na podłodze.
Jak na łóżko.
Nie, moja dziewczyna nie będzie leżała na podłodze.
Co
Trochę puściły mi
Ale debil.
debil, co debil.
nerwy. Czułem, że muszę coś zrobić, bo inaczej
Ale debil, ale
Jaki kretyn.
oszaleję.
debil, ale idiota.
Halo, jest pan tam? Mój rozmówca przestał reagować na to, co mówiłem.
Pan jest kurwa poważny?
Nie wiedziałem nawet, co dokładnie robi. Proszę pana, przede wszystkim proszę czekać na karetkę, dobrze? Niech pan mi również mówi, co pan robi, okej?
Położyłem ją na łóżku, dam jej zimny okład, trochę wody, no i spróbuję ocucić.
Trochę wody.
Proszę mnie posłuchać. Halo?
Co za debil.
Zimny okład to był akurat bardzo dobry pomysł, ale dawanie pić osobie na granicy przytomności już nie.
Pff.
Nie mogłem dotrzeć do tego mężczyzny.
Się udusi tym.
Mógł narobić ogromnych szkód.
Jezus.
Klara? Klara, słyszysz mnie? Gdy zobaczyłem, że Klara otworzyła oczy, uznałem, że wszystko idzie we właściwym kierunku.
No mega, wlej jej wodę do
No przecież o to
No.
mordy.
właśnie chodziło, żeby odzyskała przytomność. Wszystko w porządku.
To zaraz się zmieni obrót sytuacji.
Gdzie ja jestem? Jesteś w mieszkaniu, wszystko jest w porządku. Napij się wody. Straciłaś przytomność. Klara nic nie pamiętała, nie kojarzyła w ogóle, kiedy straciła
Zżyga się.
Myślisz?
przytomność i co się w ogóle stało.
Chyba tak, no.
Słyszałem jakąś rozmowę, ale nadal nie mogłem otrzymać potrzebnych informacji. Halo, co się dzieje?
Wszystko jest w porządku. Moja narzeczona odzyskała przytomność.
Odzyskanie przytomności wcale nie świadczyło o tym, że wszystko już jest dobrze. Tylko niech pan się nie rozłącza, okej?
Ale tu akcja jest kurwa budowana.
Dobrze, dobrze.
Karetka pogotowia zbliżała się do mieszkania Filipa i Klary.
<laughs>
Wciąż nie mieliśmy szczegółowych danych co do stanu poszkodowanej. Wiedzieliśmy jedynie, że uległa ona wypadkowi.
A to chyba z imprezy wróciła, kurwa, przechlana taka.
<laughs> No, chyba tak.
Mogliśmy tam się spotkać z każdą sytuacją.
<laughs> Z
Kurwa, na
Głowa mnie
Energy dwa
kacu
boli.
tysiące.
przejeździć na
Czekaj, czekaj, dam ci tabletkę od bólu głowy,
Na sygnale jechała.
karetce.
spokojnie, na pewno ci pomoże.
Na podwójnym gazie tą karetką tak kurwa.
Klara, Klara, słyszysz mnie?
<laughs>
Mam dla ciebie tabletkę.
Czemu Klara w butach jest?
Na pewno ci się pani zrobi lepiej.
Co za tabletki?
Proszę pana, niech pan czeka na ratowników, niech pan nie daje żadnych tabletek i broń Boże nic do picia.
Słyszałem, co mówi operator sto dwanaście, ale
Co za debil?
Jezus, to jest
kompletnie
Jaki on
debil.
to do mnie nie docierało.
kretyn jest.
Byłem pod wpływem zbyt dużych emocji. Wszystko będzie w porządku.
No to zamknij łeb.
Klara! Klara!
No, jelo.
Słyszysz mnie? Klara! Proszę pana, ona zdrowo straciła przytomność.
Proszę pana, od tej pory proszę wykonywać wszystkie moje polecenia dokładnie, dobrze? To jest dla dobra pana narzeczonej.
Ale to jest debil.
Może, może położę na podłogę z powrotem.
No.
Nie, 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 niech, niech pan tego nie robi, niech już zostanie na łóżku, niech pan mnie słucha. Proszę sprawdzić jej oddech.
Oddycha.
Dobrze, teraz proszę ją ułożyć w pozycji bocznej. Przy urazach głowy bardzo często występują wymioty. Pozycja boczna zabezpiecza poszkodowanego przed uduszeniem się w razie pojawienia
Zaraz się zżyga tą wodą.
<laughs> No i kanapa
się nudności.
Położyłem.
poplamiona.
Klara, Klara, Klara!
Co się tak trzęsie?
Co ci jest?
Zimno.
Proszę pana, ona dostała jakiś drgawek i cała sinieje.
Drgawki najprawdopodobniej były spowodowane urazem głowy. To mógł stwierdzić tylko lekarz. Nie wiedziałem tego. To, co wiedziałem na pewno, to że dziewczyna jak najszybciej musi trafić do szpitala. Dobrze, czy dziewczyna oddycha?
Nie, no nie oddycha.
Proszę przyłożyć ucho do jej ust.
Nie, nic nie czuję.
A klatka się po- porusza?
No też nie, też nie.
Sprawy przybrały najgorszy możliwy obrót.
Kurwa, już się przejąłem.
No.
Zatrzymanie oddechu i akcji serca mogło w krótkim czasie doprowadzić do śmierci. Należało natychmiast przejść do resuscytacji krążeniowo-oddechowej.
Kurwa, ja nie wiem, co ja bym zrobił w takiej sytuacji.
Ale to jest tutorial.
No.
Jadą ratownicy.
Dobra, oni już tu są. Są ratownicy. Słyszę ratowników na klatce.
Ten rower, kurwa, tam stoi.
Dziękuję, do widzenia.
Sprawca.
Dobrze, w takim razie oni już się nią zajmą. Oni wiedzą, co robią.
Chodźcie, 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 szybko! Byłem naprawdę wściekły, że nie słuchałem operatora. Z Klarą naprawdę było niedobrze.
Fast, fast.
Może gdybym jej nie podnosił, to byłaby lepszym stanie. Zróbcie coś.
No kurwa, miałeś się słuchać.
Zasłabła, upadła mi.
Osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze, mamy oddech, mamy tętno. Poszkodowana oddychała, ale wciąż była nieprzytomna. To, jak groźny był uraz, miało się okazać dopiero w szpitalu, pod okiem lekarzy. Czy miała kask na głowie?
Nie wiem, ona jak zwykle nie nosi tego kasku.
Mhm.
<laughs> Jeszcze ją zwyzywał.
Dobrze, ja zobaczę to jak źrenice dziewczyny. Dobrze, reagują.
<laughs>
Kurwa, naćpana.
Trzeba zabrać pana dziewczynę do szpitala na dokładniejsze badania, takie jak tomograf głowy.
Trzy.
Dobrze.
Kurwa, ale przejebane. Co to taki syf jest?
Trzy.
Gdzie?
Jezu.
Wszędzie.
Ratownicy najszybciej jak to możliwe zabrali Klarę do szpitala. Jej chłopak zrobił wszystko, co mógł, aby ją uratować. Teraz jej zdrowie i życie było w rękach
No chyba na, na odwrót, kurwa.
No.
ratowników medycznych i lekarzy.
Jezu, kurwa, co za akcja. Na Sorion.
Sor.
Od razu poddaliśmy poszkodowaną tomografii
<laughs>
Ten co ordynator, czy kurwa.
komputerowej, podejrzewaliśmy krwiaka, ale okazało się, że wystąpił obrzęk mózgu. To była dobra informacja. Obrzęk mózgu jest urazem bardzo poważnym, ale nie wymaga ryzykownej dla pacjenta.
No, wystarczy tylko nie dawać paracetamolu.
Na szczęście został wykryty bardzo wcześnie.
<laughs>
Tabletki jej dał normalnie na ból głowy, żeby nie bolało.
Żeby nie bolała główka.
<laughs>
Minęły trzy miesiące.
To jest kurwa inteligent.
Obrzęk mózgu okazał się niegroźny dla życia Klary. Teraz dziewczyna przechodzi rehabilitację.
Dostałam srogą nauczkę.
Co ona taką twarz mam?
Jeździłam na rowerze dla zdrowia, ale nie przestrzegając
Ja taką?
No, uderzyła się, no co?
zasad bezpieczeństwa, mogłam to zdrowie stracić. Byłam po prostu głupia.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Tego szczęścia, zdrowia i wszelkiej pomyślności.
On mi się kojarzy, teraz dopiero skumałem, że on mi się kojarzy z Hubertem z Fejmu.
No.
To jest Hubert z Fejmu.
No ta, ej, faktycznie, też mi kogoś przypominał od początku i zastanawiałem, czy Ferrari, kurwa, czy jakiś inny.
Tamto wydarzenie było naprawdę dla mnie wielkim wstrząsem. Przez moment wydawało mi się nawet, że stracę Klarę na zawsze.
No to jest Hubert
Filip uratował mi życie.
To jest Hubert z
Mściwujewski.
Jestem mu za to dozgonnie wdzięczna.
Fejmu, no on research zrobił.
Kocham go.
Mm.
Wiedziałem, że nie wybiję Klarze tego roweru z głowy.
<laughs>
<laughs>
Zresztą nawet nie miałem takiego zamiaru, dlatego właśnie postanowiłem zabezpieczyć ją na przyszłość.
O, zobacz. Zwłaszcza z daleka.
No tak.
Także mam nadzieję, że ci się
To
O,
przyda i w
Hubert
zobacz, o chuj.
końcu będziesz nosiła.
Mściwujewski.
no oczywiście, że będę nosiła,
<laughs>
Dobra, Klara, face to face teraz pokaż.
kochanie.
Będę sprawdzał, czy nosi te ochraniacze i kask. No nie wypuszczę jej bez tego z domu.
Może zrobimy face to face.
Musimy dbać o własne zdrowie, bo przecież chcemy w przyszłości założyć rodzinę.
To dziękuję za tę informację.
No i pykł ten.
O, ziemiory opiera.
I to jest ten odcinek, który chciałem obejrzeć, stary. To jest w sensie, to jest ten sztos właśnie.
Ech. No to dobra, skipnij te kurwa spoilery.
Piątek osiemnastego listopada dwa tysiące szesnastego roku. Aldona Mazurek, wychowująca samotnie dwóch synów, musiała wyjść do sklepu, by kupić mięso na obiad.
Mhm.
To jest piękne.
Nie przypuszczała, że chwila nieuwagi nad dziećmi będzie tak dramatyczna w skutkach.
A, pycha.
Jesienią zawsze możemy liczyć na ziemniaki świeżo wykopane z pola mojej mamy. Kto mógłby się spodziewać, że wśród nich znajdzie się śmiertelne zagrożenie dla moich dzieci?
Jesienią?
Czaisz, kurwa?
Chwilę po wyjściu Aldony jej młodszy syn Maciej zaczął obierać ziemniaki.
Nie, no czekaj, jak to się...
Maciek jest nieświadomy tego, że w wykopanych przez babcię z pola ziemniakach znalazł się granat.
Zaczął sobie obierać. Ty jakim cudem?
Niewybuchy, niezależnie od daty produkcji, mogą zachować
Nie wiem. W sensie, gdyby to był, gdyby to był granat owoc, rozumiem, ale kurwa taki prawdziwy.
Skąd? No, <laughs> niezłe wykopki się zrobiły.
swoje właściwości wybuchowe. Bywa, że zabijają nawet po kilkudziesięciu latach leżenia w ziemi.
Dziadek zakopał kiedyś pewnie.
<laughs> Granata normalnie wziął.
O! No i co, zacznie go...
Ty, to chyba nie ziemniak.
Ale zacznie go obierać, czy co?
No patrz. To jest
No
Co tam masz?
pojebane.
nie, nie wierzę.
Nie wiem, ale fajne.
To, co mój brat trzymał w ręce, to był granat, jakiego używano podczas wojny.
Nie wiem, ale fajne. O, puk, puk. <laughs> Kto tam?
Takie same widziałem w swojej grze komputerowej, ale to nie była gra.
W grze komputerowej.
Mój brat naprawdę mógł zginąć, ja też.
Ja nie rozumiem tego, ja nie rozumiem tego. Na TikToku to widziałem i nie rozumiem tego. Dlaczego ten chłop teraz, patrz, co co zrobi?
To jest ziemniak.
Przestań się tym bawić.
Wyjmie zawleczkę?
Dlaczego kurwa wyjmuje?
Nie baw się tym, Maciek,
Tak!
Nie, no co za debil.
zostaw to. Nie, nie kręć tego. Nie, nie rób nic.
Znaczy... Nie rób nic, pyk, pyk. O, poszła zawleczka.
Gdy zobaczyłem, jak Maciek wyciąga zawleczkę, byłem totalnie przerażony.
No teraz chyba nie można puścić, bo jak się puści, to dopiero się odpala, nie?
Miałem już najgorsze scenariusze przed oczami.
Tak, tak, tak.
Na szczęście trzymał granat tak, że ten jeszcze nie wybuchł.
Ja bym to przez okno wyrzucił.
Zostaw to! Maciek, trzymaj, trzymaj palec w tym miejscu!
Albo do kibla.
Trzymaj, trzymaj tak rękę, trzymaj tak o!
O, do kibla było fajne.
Jeszcze nigdy tak się nie bałem.
Bum, bum, bum.
Pomyślałem, aby zabrać mu ten granat i wyrzucić go przez okno. A gdyby mama wracała, to by ją zabiło. Trzymaj spokojnie, spokojnie.
No.
Nie chcę tego, weź to!
Nie, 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 nie. Trzymaj w tym miejscu, nie wiem, ja zaraz coś wymyślę.
Ja nie chcę, ja chcę
Ale czy tak szczerze, taki granat z zawleczką zamkniętą można złapać do łapy sobie. W sensie mógłby podać go.
No mógł wziąć, trzymać cały czas.
Żeby trzymał tutaj zawleczkę.
No tak, tylko musieliby trzymać cały czas, nie?
No. No.
do mamy.
Zostaw to tak. Kompletnie nie wiedziałem, co robić.
Bum, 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 bum.
Najpierw chciałem zadzwonić do mamy, ale co ona by poradziła?
Dobra, ja chcę zobaczyć, jak im mieszkanie wyje.
Przypomniało mi się, jak w szkole mówili, że jeśli dzieje się coś złego,
Muszę, musi to być, jak nie, to będę bardzo zawiedziony.
Musi pierdolnąć, no.
należy dzwonić pod numer sto dwanaście.
To jest niemożliwe.
Musi, to będę zawiedziony, jak nie będzie tu wybuchu.
Mam pomysł.
Jak to będzie nie wybuch, to będzie chujowo.
Będę tak zawiedziony siomuś.
Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego dyżur pełnił doświadczony operator
No, dzwonią. Hello, this is your emergency.
Dzień dobry.
Patryk Radwański.
Hello, I have granadę.
To on przyjął zgłoszenie od Konrada.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator czterdzieści dwa, w czym mogę pomóc?
Mój brat znalazł granat w ziemniakach i teraz trzyma go w ręce. Wyjął z niego zawleczkę, trzyma go za dźwignię.
Granat ziemniaczany.
Pomyślałem, że jeżeli ten chłopak nie żartuje, to spotkał go jakiś horror. Dzieci z odbezpieczonym granatem. Musiałem zrobić wszystko, nawet z pominięciem obowiązujących procedur, żeby zapobiec tragedii.
Ja bym zrobił sok z granata.
No.
Słuchaj, powiedz mi na początek, czy jesteś sam, czy brat jest koło ciebie?
Myślę, że jakbyś to wrzucił do pomarańczy, to by fajnie soczek się
I przede wszystkim, gdzie są wasi rodzice?
Moja mama przed chwilą wyszła na zakupy, a ojciec nie żyje od kilku lat.
zrobił.
Proszę pana, proszę mi
<laughs>
Dziękuję za tę informację.
pomóc. Mój brat ma w ręce granat.
Szkoda, na co umarł ojciec?
No granat wybuchł w ręku.
Czy masz w domu taśmę, wiesz, taką do pakowania albo jakiś bandaż?
Powinienem mieć.
No jednak nie mam.
Tak, mam. Mam ją, mam, mam. I co teraz?
Taki popłakany, biedny.
Dobrze, teraz słuchaj bardzo uważnie. Tą taśmą albo bandażem bardzo mocno zawiń rękę bratu razem z tym granatem. Tak, żeby unieruchomić i zabezpieczyć tą łyżkę, za którą on trzyma.
Aha! Z ręką!
Przydało mi
Przecież dużo łatwiej byłoby otworzyć okno i wyjebać przez okno ten granat, kurwa.
No nie, no gdzie? No to byś rozsadził kurwa tam coś na zewnątrz, no.
No to co, ale by wyjebało i chuj, no to co by się stało?
<laughs>
To jest najlepszy pomysł, stary. No co byś zrobił? Trzymałbyś? Jeszcze byś se przywiązał do ręki? No po chuj.
Nie, bym go zawiązał.
się doświadczenie z wojska.
Ja bym go wyjebał przez
Wiedziałem, jak
Ja bym granat
okno.
zneutralizować takie zagrożenie.
zawiązał cały, a nie ten, nie, nie z ręką.
Żeby granat wybuchł, nie wystarczy wyciągnąć zawleczki, trzeba jeszcze zwolnić łyżkę, czyli taką specjalną dźwignię, która zabezpiecza zapalnik przed zadziałaniem.
No ty to chyba w wojsku byłeś, co?
Póki łyżka jest przyciśnięta do korpusu granatu, nie ma zagrożenia wybuchem. No jednak nawet dorosły nie jest w stanie zacisnąć dłoni na nie wiadomo jak długo, co dopiero dzieciak. Wiedziałem, że jedynym sposobem, żeby ten chłopak nie puścił łyżki,
No ale to czemu nie granata samego?
Wyrzućcie to, kurwa, po prostu.
było jak najszybsze owinięcie dłoni trzymającej granat.
Słuchaj, Maciek. Teraz zwiążę ci rękę taśmą, dobrze? Tak, aby ją unieruchomić.
I ona ci kiedyś wybuchnie, ale...
Nie chcę tego, nie rób tego!
Konrad starał się panować nad sytuacją, ale Maciek w każdej chwili mógł spanikować. Na szczęście starszy brat jest dla niego autorytetem, więc poddał się jego działaniom.
Przecież, kurwa, odklejanie tego później spowodowałoby, żeby to puścił przecież.
Najdrobniejszy błąd i chłopcy mogli
To bez sensu jest, to jest głupie, to jest bardzo głupie.
No właśnie, no dlatego mówię, że ja bym sam granat związał, a nie z ręką. No ale
No.
zginąć.
kurwa.
Czekałem, aż skończy i byłem przerażony, bo nie wiedziałem, co przyniosą najbliższe minuty.
Zrobione, tak? Słucham, co dalej?
Pierwszy krok był za nami.
Ale przewiązał.
Teraz trzeba było przejść do następnego etapu. Teraz musisz znaleźć zawleczkę. Będziesz ją musiał włożyć z powrotem do granatu.
Wolałem nie myśleć, co
A tak można?
No, nie wiedziałem, że tak można.
będzie, gdy okaże się, że tej zawleczki nie ma, że gdzieś wpadła. Mam ją, mam! Mam, co teraz?
Wsuń ją teraz bardzo powoli powyżej tej łyżki, czyli tej dźwigni, za którą brat trzyma.
No i zaraz będzie...
Tam powinna być taka mała dziurka. Spróbuj.
No to nie ta dziurka.
Nie wiedziałem, że można.
<laughs> Też nie wiedziałem, że można.
Ciekawe, jakby mu się pomyliły bratów dupę, by wsadził włożyć.
<laughs>
Zakładałem, że metal mógł być skorodowany, ale chłopiec musiał spróbować włożyć z powrotem tę zawleczkę.
Instrukcje były niejasne.
Nie mogę jej włożyć. Jest cała pokrzywiona.
Spokojnie, spróbuj jeszcze raz, może ci się uda.
No to skrzywiłeś się.
No, no nie wchodzi, nie, no nie potrafię jej tam wsadzić.
Ja czekam, aż to wybuchnie w końcu, no weźcie już.
Tego się obawiałem. Musieliśmy sobie poradzić jakoś bez zawleczki. Sytuacja stała się bardzo poważna. Słuchaj, e, najlepiej, żeby brat tą dłonią za bardzo nie poruszał, tak więc e, niech usiądzie i oprze rękę na stole. Musicie zachować spokój, ok? Teraz podaj mi swój adres.
Ulica Solna dwadzieścia trzy.
Dopiero teraz?
Dobrze, wysyłam już do ciebie pomoc.
No.
E, jak się nazywasz?
Konrad Mazurek. Mam piętnaście lat, a mój brat Maciek ma osiem.
W sytuacji znalezienia niewybuchu niezbędna jest pomoc saperów z patrolu rozminowania.
Antyterroryści zaraz się wjedą na chatę.
No.
Sytuacja nie wyglądała
No ten
Ale ziomal.
dobrze.
to już widać, że przysaperowany jest mocno.
Odbezpieczony granat stanowił ogromne niebezpieczeństwo. Bałem się, że możemy nie zdążyć uratować tych chłopaków.
Do domu Aldony Mazurek wyruszył także patrol policji, by zebrać dodatkowe informacje i zabezpieczyć
Jadą.
Czemu im się koła do tyłu kręcą?
miejsce, w którym znaleziono niewybuch.
Powiedziałeś mi, że ten granat znaleźliście w ziemniakach, zgadza się?
Yy, tak,
No
Ja pier...
babcia wykopała je na polu i dała nam.
mama tam poszła po mięso, nie wie nic.
Gdy je obieraliśmy, mój brat Z wiadra wyjął zamiast ziemniaka granat.
Skoro w wykopanych ziemniakach chłopcy znaleźli granat, to niewykluczone, że zarówno w ziemniakach, które mieli już w domu, jak i na polu, z którego zostały wykopane, mogły znajdować się kolejne niewybuchy. Siedźcie spokojnie i oddychajcie głęboko. Najważniejsze, żeby twój brat nie widział, że ty też się denerwujesz. Pomoc jest już w drodze.
Bardzo się bałem o brata i mamę. Kilka lat temu straciliśmy ojca w wypadku. Nie chciałem, aby doszło do kolejnej tragedii.
Trudno wyobrazić sobie, co musieli czuć ci chłopcy.
No co już byś nie żył, to byś nie, nie zwracał uwagi na takie rzeczy.
Żadne dziecko nie powinno być narażone na taki stres. To był jeden z najtrudniejszych przypadków w mojej pracy.
No.
Maciek, wszystko będzie dobrze. Pomoc już jedzie. Za chwilkę tu będą.
W tym czasie do domu wróciła z zakupów matka chłopców.
Maciek ma wyjebane już chyba.
Jej przyjście miało stać się dla operatorów kolejnym wielkim wyzwaniem.
Oho.
Dlaczego ziemniaki nieobrane? W pierwszej chwili niczego podejrzanego nie zauważyłam.
No dlaczego ziemniaki nie ubrane? Słuchaj mamo, nie uwierzysz, kurwa.
Zdziwiłam się tylko, że ziemniaki nieobrane, a na stole bałagan.
Nie uwierzysz.
Mamo...
Macieju, co się stało? Konrad, co tak stoisz?
Yy, mamo, najlepiej będzie, jeśli stąd wyjdziesz.
Co ty mówisz? Dlaczego? Co tam masz, Maćku?
Mamo, weź to ode mnie!
Nie!
Co to jest?
Nie dotykaj tego!
Dobrze, że matka wróciła, ale z drugiej strony nie wiedziałem, jak ona zareaguje.
A się przeraziła.
W końcu jej syn był w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
No matka to spierdoli wszystko.
O Boże!
Konrad, daj mi matkę do telefonu, natychmiast!
Mamo, ten pan chce z tobą porozmawiać.
W dłoni syna zobaczyłam śmierć.
<laughs> Mamo, ten pan został porozmawiać.
Nie byłam w wojsku, ale jak wygląda granat, wie każdy. Moje życie stanęło w miejscu.
Mamo, masz ten telefon.
Halo?
Każda matka uratuje życie swojego dziecka za wszelką cenę. Tego się bałem najbardziej, że będzie sama chciała pomóc chłopakowi, zamiast czekać na patrol saperów i policję.
Co tu pomóc?
Proszę pani, jestem operatorem Centrum Powiadamiania Ratunkowego.
<laughs> Wybuchnąć go?
Pani syn zadzwonił do nas i zgłosił nam niewybuch. Wysłałem już do pani policję i saperów.
Proszę pana, dlaczego on ma w ręku granat? Co ja mam robić?
No daliśmy mu go jak eksperyment.
Proszę pani, proszę zachować spokój i zostać z młodszym synem.
Taki prank.
Starszy niech się ubierze i wyjdzie z domu.
Konrad, ja zostanę z Maćkiem w domu, a ty ubierz się i wyjdź.
Nie, nie zostawię ciebie ani Maćka.
Nie dyskutuj, wejdź!
Nie dyskutuj.
Mamo, wyjdziemy stąd, ale wszyscy razem.
Konrad mi zaimponował. Miał mocny charakter jak na piętnastolatka.
Ale kurwa, scena akcji z filmu.
Niestety saperzy byli wciąż nieobecni i nie mogli pomóc rodzinie.
Chłopcy, chciałabym powiedzieć wam coś bardzo ważnego.
Kocham was.
Nieważne, co się stanie. Wiedzcie, że bardzo was kocham.
Ja pierdolę.
Jesteście całym moim życiem.
Słyszałem jej słowa i cóż, serce mi pękało.
Nieźle.
Nic nie mogłem więcej dla nich zrobić. To było najgorsze.
Gdzie jest ten granat? Dzień, dzień dobry.
Gdzie jest?
W ręku mojego syna.
W dupie.
Dzień dobry, gdzie jest ten granat?
Słyszę,
A tak przyszli od razu z bomby, gdzie jest ten granat?
że pomoc już dotarła.
Tak, tak, tak. Pomoc dotarła. Tak, dziękuję bardzo.
Przed saperami była najtrudniejsza część operacji.
Ja pierdolę.
Wyjęcie granatu z dłoni chłopca
Ej, mnie by wkurzało najbardziej w tej pracy, jakby był operatorem takim telefonicznym. Najbardziej by mnie wkurzało to, że nie dowiedziałbym się, jak się skończył ten serial. <laughs> Jaka była fabuła.
Bez kitu.
Że po prostu, o, pomoc przyszła, siema, i nie wiem, czy się udało, czy nie, czy wybuchło, czy nie wyjebało, czy nie ten.
Nie, może się mogą dowiedzieć gdzieś.
Ja bym się dopytywał.
i zabezpieczenie go przed eksplozją.
No.
O kurwa.
Ale przyszedł.
Mały, słyszysz mnie?
Bomberman.
Zaraz cię od tego uwolnię.
Wszystko dobrze? Jak się czujesz? Pokaż mi tą rękę.
Przysłowie mówi, że saper się myli tylko raz.
Poka mi to.
Wiedziałem o tym, że nie będzie drugiej szansy.
No.
Dlatego trzeba było zachować wszelkie środki ostrożności i wyciągnąć granat tak, żeby nie
To po co mu ten strój? To nie obroni go?
A nie rękawiczki jakieś lepiej, czy coś?
eksplodował.
I zostań tutaj, zaraz ktoś po ciebie przyjdzie.
Zaraz to wybuchnie, zostań tu. No ale idzie. No ale wysadź go.
Ja bym to wyjechał teraz.
No nie, no ja muszę zobaczyć, jak to wybuchnie, no niemożliwe. Że nie będzie. No pa.
Nie wyjechał?
Zaraz samochód wybuchnie. Pa, wybuchnie to. Pa, pa, pa. Wysadzę go.
Usiądzie na tym, usiądzie.
Od początku tego roku to nasza setna interwencja.
Usiądzie? Co on to odkręcił?
Praca z niewybuchami to nasza codzienność, ale takiej interwencji jeszcze
Nie!
Zepsuł granata.
nie mieliśmy.
Serio?
Teraz sok z granata tam się wyciska z tego, wiesz? Jak odkręcisz granat, to sok się robi z granatu.
To tak się pije sok?
Mhm.
Tak?
Tak, to świeży sok z granatu.
To koniec?
Od znalezienia granatu w ziemniakach minął miesiąc.
Nie.
Życie rodziny Mazurków
Nadal sobie
Dalej ziemniaki.
wraca powoli do normy.
ziemniaki obiera.
A może zrobimy dziś placki ziemniaczane na obiad?
Tak, ja chcę.
No.
Na polu mojej mamy odkryto jeszcze kilka
O kurwa, blisko.
Granatowe.
niewybuchów, saperzy je zabrali. Dopiero teraz ta ziemia jest bezpieczna. Aż strach pomyśleć.
Ja pierdolę.
Wychowywałam się na polu minowym i nawet o tym nie wiedziałam. Cud, że tam nikt nie zginął.
Cześć młody.
Cześć.
Pomóc ci w tarkowaniu?
Konrad to prawdziwy mężczyzna.
<laughs> Pomóc ci w tarkowaniu.
Wiedział, gdzie szukać pomocy i nie zostawił nas.
Tarkowaniu?
No ziemniaków.
Mam najwspanialszych synów. Lepszych nie mogłam sobie wymarzyć.
Ja wiem, że jak zobaczę coś dziwnego, to nie wolno mi tego ruszać. Muszę zawołać mamę albo brata, bo może wybuchnąć.
No, nieźle.
I jak coś złego się dzieje, to muszę dzwonić na numer sto dwanaście.
<laughs>
Moje chłopaki.
Hm.
Usmażę wam dzisiaj najlepsze placki ziemniaczane na świecie.
No, pewnie ch**owe wyjdą.
Mega, no wyjdą chujowe.
No, gówno wyjdzie.